Jakie rośliny Ci wzejdą, a jakie nie wzejdą po burakach, które były pryskane środkiem Conviso One? Co zrobić, aby za rok w soi nie było tych dwu, trzy kolorowych roślin, które za chwilę będą się obsypywać? Dlaczego na jednym polu jedna odmiana daje tak trzy różne fazy rozwojowe w soi? Do kiedy w takiej sytuacji możemy warunkowo siać rzepak? Co w przypadku rzepaków, które wzeszły i zaczynają usychać z braku wody? Dlaczego przy obecnej pogodzie wszystkich gatunków po burakach nie wolno Ci teraz zasiać? Co najlepiej zrobić z takimi resztkami po pryzmie, po odbiorze buraków? Kiedy i po co stosować nawożenie dolistne w gorczycy na poplon? Czy lepiej jest siać poplony co każdą rurkę, czy lepiej co drugą? Dlaczego ten gruz na polu to nie jest efekt suszy, tylko złego zarządzania glebą? O czym mówi nam ta kolba? I dlaczego macie szukać robactwa w kolbie i poza kolbą teraz w tej fazie kukurydzy? Ile pieniędzy tracicie przez takie samosiewy rzepaku po rzepaku? Po kukurydzy, po których herbicydach wolno Wam zasiać oziminy, a po których brońcie Boże? Co jest kłamstwem, co jest ściemą, a co jest prawdą w temacie zwalczania śmietki w obecnej fazie? Co się stanie, jeżeli na takie ziemniaki spadłby teraz nagle duży deszcz albo byłby duży front w Polsce? Co załatwiło tą lucernę, że tu jest, a tu na polu zginęła w 100%? Do kiedy w Polsce ma być ścięty ostatni pokos lucerny, żeby zatrzymać i zachować maksymalną zimotrwałość? Czy w obecnej pogodzie, gdy nie nadają deszczu, orać i wałować, uprawiać na głęboko, czy jednak czekać do samego siewu? Jak zrobić grzybówkę przy tej suszy, aby nie przyjarać buraków? Odpowiedzi na te wszystkie pytania w najnowszej szybkiej poradzie na Hektar Wiedzy. Przypomnę, do obejrzenia w aplikacji mobilnej o nazwie Hektar Wiedzy oraz na stronie hektarwiedzy.pl. Przypominam również, że każdy z Was może zadać mi swoje pytanie. Pytanie o to, jakie herbicydy, pytanie o to, jaka grzybówka, pytanie o to, jaka odmiana. Śmiało pod tym materiałem odpisuję na wszystkie pytania zadawane przez Was. Przypominam, do pytania możecie dołączyć zdjęcie, jeżeli na przykład macie problem z jakimś chwastem albo z jakimś dziwnym objawem chorobotwórczym. Przypominam również, że w momencie, gdy Wam odpisuję, w aplikacji mobilnej automatycznie pójdzie do Was powiadomienie o tym, że macie ode mnie odpowiedź. Czym jest odpowiedź? To zalecenie, to informacja, to porada agrotechniczna dla Was. Jeżeli Ty również chcesz dołączyć do największego w Polsce niezależnego portalu z wiedzą rolniczą, tutaj masz numer telefonu, możesz do mnie napisać SMS-a o treści Hektar Wiedzy, podpowiem Ci, jak to zrobić, albo samodzielnie pobierz aplikację o nazwie Hektar Wiedzy, zainstaluj, aktywuj i działaj. Zarabiaj na mojej wiedzy.